Witam Was w kolejnym odcinku z podróży do Brazylii. Jest 4 rano, idziemy na spacer tropić jaguara. Szanse oceniam na 10% na powodzenie. Tam był taki fragment, gdzie żeśmy tam właśnie byli w takich krzakach, później w nie weszliśmy. I to właśnie był albo ocelot, albo jaguar. Tylko te dwa koty wchodzą na drzewa, więc jakby są dwie opcje. I tak żeśmy nasłuchiwali, słyszeliśmy dosyć mocny szelest, że coś się porusza. Więc jest ogromna, no była bardzo duża szansa, żeby go zobaczyć, ale się niestety nie udało. Mamy jeszcze później po południu tam iść. No i jeszcze jutro nas czeka trekking, zobaczymy. No mówię, szanse były niewielkie na cokolwiek, w mojej ocenie, a było w miarę blisko, bym powiedział nawet. Jeszcze jest taki jeden główny problem, że wczoraj Kamil już miał problemy żołądkowe, przesiedział po tych koniach już koło 10, przesiedział już cały dzień w pokoju i tylko na kibelku i wymioty i biegunka. I nas bierze teraz to samo, ja wstałem jakaś 2:15 i na kibel, 3:40 na kibel, wziąłem jakąś tabletkę taką, wiecie, na biegunkę. Poszliśmy na ten trekking teraz, cały czas było trzymanie, jedno wielkie trzymanie. Byłem w łazience, no już znów ledwo wyszedłem, już z powrotem mi się chce, więc mamy prawdopodobnie to samo co on, są różne fazy. Już żeśmy to tak zauważyli u niego i powoli przechodzimy każdą z nich i no 90% że to jedzenie, ci Niemcy, Ekwadorczycy, co są obok nas, ta czwórka gości, oni to samo, już też jeden z nich wczoraj odpadł, później drugi i dzisiaj już chyba wszyscy, bo na tym trekkingu byliśmy tylko w 3 osoby, ja, Patryk, Michał. No wszystko się tu spina w tą teorię, że oni też są zatruci i słyszeliśmy, jak tam też jęczą na kiblu, więc <laughs> no cała nasza ósemka jest już chora, więc na 100% to było coś tutaj w jedzeniu. Problem jest taki, że jutro po południu stąd jedziemy, jest 5 godzin autem, 5-6 godzin. Tak wiadomo, z jakimś postojem, ze wszystkim to tak 5-6 godzin w trasie mniej więcej będzie, bo czyste jazdy jest 4,5, ale 5-6 godzin w trasie. Tam nie za bardzo były jakieś sklepy, stacje. Korzystanie to z łazienki będzie bardzo problematyczne. Co poradzić, co wziąć, żeby, no jakby nie patrzeć, po prostu się sobie poradzić z tym. Mamy jakieś leki, ale no one niekoniecznie działają. Tam ewentualnie przedłużają, że się nie idzie co 40 minut, tylko co 1,5-2 godziny na kibel, ale to dalej jest problem. Mi dali już jakieś lekarstwa i czuję się już rzeczywiście lepiej, chłopaki też, tylko Kamil, on dalej wymiotuje, więc jest lipa w sumie, ale no my już na dzisiejsze aktywności normalnie idziemy, ale już teraz na konie, które będą za jakąś godzinę, tak żeby ruszyć i być na zachód słońca na koniach, no to już będę szedł, także już jest ok, jadłem obiad i było w sumie dobrze, nic po tym nie mam, ale najgorzej jutro, bo jutro jest droga, a te 6 godzin drogi różnie może być, w sensie już ze mną tu jest ok, tylko właśnie pytanie tutaj jak z Kamilem, bo różnie to może być, zobaczymy.
Powiem tak, w trakcie koni już mnie złapało z powrotem choróbsko. No i teraz jest tragedia, tak mnie boli brzuch. We dwóch tutaj zdychamy, chłopaki się, Michał i Patryk czują lepiej. Także chociaż oni we dwóch, dzisiejszy wieczór to będzie tragedia. Jutro rano ma być jakiś trekking, oni we dwóch idą, ja odpuszczam. A ta łódka jeszcze taka na koniec, no to zobaczę. No i po południu jutro jedziemy, także trasa będzie mega. Jest lekka poprawa, czuję się już trochę lepiej, ale no czeka nas zaraz 6 godzin jazdy. Nastroje są takie o, zobaczymy. Może się uda. Chłopaki zaraz wracają z łódki, zobaczymy, co tam było. Mówiłem, żeby nagrywali w poziomie, więc wy też sobie coś zobaczycie. Jak będzie coś ciekawego, to na pewno zaraz się wam to ukaże.
Jakaś wydra się drze do nas. O, widać coś nawet.
She has a fish.
Druga rodzinka kapibarek. Chillują sobie, opalają się. Jeszcze jakiś ptak siedzi na tej jednej.
Update sytuacji. Zatrzymaliśmy się przy tym jakby jeziorku, rzeczce, co byliśmy 3 dni temu, tam gdzie było dużo tych kajmanów. No i polatałem sobie dronem, wszystko fajnie, wsiadamy do auta, kluczyk przekręcony, no i nic. Próbujemy, próbujemy, ja się z panią przesiadłem, ja próbowałem odpalić, dalej nic. No i jak teraz to wygląda? Coś tam grzebaliśmy z akumulatorem, pani coś tam się łączyła przez telefon i jakieś półtorej godziny stoimy na poboczu. Raz na jakiś czas nawet nie było prądu w samochodzie, bo odkręcali akumulator, to musieliśmy świecić latarkami, żeby nikt nas się nie pieprzył, bo jak możecie zobaczyć, to jest przy samiutkim poboczu i tu jest już droga. A tiry zasuwają cały czas i one jadą tak z prędkością, myślę, 8-9 dych non stop, bo tu naprawdę giga szybko zasuwają, tylko czuć pęd powietrza, więc nie jest ciekawie. Już auto jedzie po nas półtorej godziny, jedzie około 40 minut i pytałem się z 15 minut temu, mówiła, że 40 minut, <laughs> także jak widać te 40 minut to jest takie z Ameryki Południowej trochę, czyli 40 minut może się przerodzić w 2:40 albo 3:40. Końcówka się będzie zgadzać, ale ilość godzin z przodu jest po prostu totalnie losowa. Daleko nie ma, bo myśmy daleko od tej farmy nie odjechali. A teraz zasuwa ktoś. No właśnie, i to mniej więcej z taką prędkością cały czas ktoś tu jedzie, a my jesteśmy centralnie autem przy drodze. Wracając, sytuacja <laughs> wygląda tak, że czekamy na samochód. Jest teraz godzina 19, jeszcze jest jakiś zapas czasu, bo samolot mamy 2:30, 2:20, coś takiego. Mamy jakieś 4 godziny drogi. Powiedzmy, że to są lokalne, małe lotnisko, lokalne loty, więc tutaj nie będzie problemu, nie trzeba być, wiadomo, nawet godzinę 20 przed lotem. Powiedzmy ta pierwsza 00.
Czyli mamy jeszcze te 2 godziny na to, żeby stąd ruszyć. I jak nie ruszymy, no to będzie bardzo close, żeby zdążyć na samolot, ale jak nie zdążymy na samolot, nam się bardzo sypie plan naszej podróży, będzie problem. No oni o tym wiedzą, mówiliśmy, że się śpieszymy na samolot. Cały czas ktoś po nas jedzie, <laughs> będę update'ował, ale no to już było zabawnie półtorej godziny temu, było średnio godzinę temu, a teraz się już robi powoli nieciekawie po prostu. I oczywiście nie można zapomnieć o komarach, których naprawdę nagle tu jest mnóstwo, bo jest niedaleko woda. Nawet mieliśmy mikrosprzeczkę, żeby tą mugę z bagażu, ale tak Michał mówi, no tą mugę wyciągać, to przecież to cały samochód trzeba wyciągać, bo fakt, że była w bagażu, który był na samym dole. A tak sobie myślimy, czekamy tu jeszcze 40 minut, co my mamy do roboty? Po krótkiej mobilizacji wyciągnęliśmy mugę w półtorej minuty.
6.5 hours later.
Udało się, jesteśmy już na lotnisku, także nawet byliśmy godzinę przed czasem na odprawę, także bardzo dobrze, pan zasuwał, udało się wszystko perfekcyjnie, choć była chwila zawahania. Czekamy tutaj na lotnisku na samolot do Kurytyby, tam mamy przesiadkę 3-godzinną i lecimy stamtąd do Iguazu, czyli te wodospady, na których byłem w Argentynie. To są te same wodospady, tylko będziemy widzieć właśnie je też ze strony brazylijskiej. Plus pójdziemy na stronę argentyńską ponownie, ja tam będę drugi raz, a chłopaki pierwszy, bo nie widzieli, więc zobaczą sobie z dwóch perspektyw. Chciałbym jeszcze podsumować Pantanal. Ogólnie Pantanal mi się bardzo podobał, mam tylko może taki jeden minus. Wyobraziłem sobie, że będzie tam dużo więcej zwierząt, bo widziałem takie opisy, że Amazonia to bardziej dżungla, a Pantanal to bardziej zwierzęta. I sobie wyobrażałem to, że to bardziej działa na tej zasadzie jak na przykład safari w jakiejś Kenii czy Tanzanii. Czyli, że naprawdę jeździ się tymi jeepami i naprawdę tych zwierząt się widzi mnóstwo. No byłem w Kenii na safari, no to tych lwów i gepardy, słonie, no wszystko dosłownie żeśmy widzieli praktycznie w bardzo dużych ilościach. Po prostu tych zwierząt była masa. No a na Pantanalu bardzo dużo papug, ale jeśli chodzi o takie dziksze zwierzęta, no to szczerze mówiąc to było polowanie na jaguara, ale gość, który robił tam wycieczki, wiecie, jest na miejscu ten Elias, to, czyli ten Jaguar Man, no to on mówi, że on widzi około 2 razy w miesiącu jaguara. On, który robi praktycznie codziennie wycieczki, wyjścia w teren i jest tam cały czas na miejscu. No to my będąc tam no, 3 noce, tak naprawdę jaką mieliśmy szansę? Z 15-20%? Niestety się nie udało, choć byliśmy blisko. Jeśli chodzi o zwierzęta, to ogólnie i taką naturę, no to super to wygląda. Takie, wiecie, odległe, po prostu wielkie pola, farmy, łąki, gdzie się pasą konie, krowy, tak naprawdę bardzo dużo jest papug, tylko brakuje tych takich dzikich, na które się trochę nastawiłem, no co było oczywiście błędem, ale ogólnie Pantanal oceniam bardzo wysoko, bo był naprawdę fajny, ale jak miałbym porównać to do Amazonii, to moim zdaniem Amazonia była lepsza. I szczerze mówiąc, jakbym miał jeszcze na przykład pojechać do Amazonii lub do Pantanalu, ale tylko w jedno miejsce, że wiecie, nie ma po prostu opcji dwóch, no to wybrałbym raczej Amazonię. Moim zdaniem miała to coś po prostu, była po prostu bardziej epicka, aczkolwiek Pantanal super wspominamy, byliśmy tam 4 dni, 3 noce i naprawdę fajnie spędzony czas. Także Amazonię oceniam 10 na 10, Pantanal na takie 9, może 9,5 na 10, bo też fajnie spędzony czas, tylko że po prostu zupełnie inaczej. Też taka sielskość tej farmy, no odpoczęliśmy tam, mam wrażenie. Też program nie był taki giga napięty, trochę żeśmy poleżeli sobie na hamaczkach, 2 razy na koniach jeździliśmy, no naprawdę nie wiedziałem, że to jest aż takie fajne. Szczerze mówiąc, konie na całą naszą czwórkę mega zaskoczyły, bo nie mieliśmy za bardzo z nimi wcześniej do czynienia. Pantanal naprawdę fajny, ale po prostu mam tu coś takiego, że sobie trochę inaczej to wyobrażałem, że to będzie taka, wiecie, południowoamerykańska sawanna bardziej. A to było taka właśnie bardziej dzika wieś, tak to można określić. Jeśli chodzi o te konie, krowy, to był bardzo vibe takich, wiecie, amerykański, jakiś Teksas w Stanach Zjednoczonych, coś w tym stylu, wiecie, że te ogromne, wielkie tereny, ogrodzone rancza, dany gość ma jakieś wielkie, wiecie, kilkadziesiąt hektarów rancza swojego i tak dalej, to było bardzo podobnie. Powiem tak, ciąg dalszy pecha trwa cały czas. No po prostu niesamowita sytuacja. Wylądowaliśmy około 5 w Kurytybie i mieliśmy mieć 8:15 lot do Iguazu. No i tak patrzę, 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 no tego lotu na tych tablicach nie ma. Myślimy, o co chodzi, no dziwna sprawa, nie? No to idę do gościa od razu, wiecie, odebraliśmy bagaże, bo mamy taki lot, nie że bagaże poszły od razu dalej, tylko trzeba było odebrać w Kurytybie bagaże, 3 godziny przerwy i nadać jeszcze raz. No i od razu żeśmy odebrali te bagaże, bardzo szybko je dostaliśmy i idziemy sobie do gościa. Dokładnie ja poszedłem, zagadałem, mówię, no, że nie ma tego lotu na tablicy. A czy ten lot jest? No on tak patrzy, patrzy, idzie do gościa przy check-inie, czyli tam, gdzie odprawiacie bagaże, czy u źródła w zasadzie, tego gościa, który wam daje karty pokładowe, czyli lepiej się nie da. Gość mówi tak, tak, normalnie jest lot, normalnie jest lot. Ale dalej tak patrzymy, patrzymy, no nie ma nic, nas to martwi. Ja poszedłem do łazienki w międzyczasie, Michał idzie do innej babeczki i się okazuje, że ten lot jest o 6 rano. I co ciekawe, lot jest wcześniej, ale też go nie ma na tablicy, czyli ani tego o 8:15 nie było na tablicy, ani tego o godzinie 6, co rzekomo leciał. No i była już 5:45. Było za późno, żeby na ten lot zdążyć. Powolna akcja, że znowu nie ma lotu pokazanego na tablicach. Pytamy się kogoś z obsługi, z linii lotniczych. Mówi nam, że tak, tak, spokojnie, wszystko jest dobrze. I po prostu już psychat powoli siada, bo wczoraj problemy z autem, z dojazdem. Teoretycznie wczoraj, ale dla nas to jest cały czas ciągłość, no bo my cały czas jesteśmy w podróży od tego momentu. A tutaj teraz taka akcja z tym samolotem. No i po prostu Brazylia jest naprawdę pięknym krajem, mi się tu mega podoba, naprawdę wszystko mi się praktycznie tu podoba, ale po prostu ten brazylijski już się robi męczący, bo kolejny raz jest już coś takiego, co naprawdę, i to jeszcze mówią ci, jest dobrze, jest okej i jest gówno tak naprawdę. Robi się to mocno irytujące, w szczególności tak samo z tym autem. Chłop już mówi, że już jedzie, jedzie gość. Miał pół godziny do nas i jechał 2,5 godziny, auto też zepsute, też tam coś ogarniali, walczyli. Było tak z tym autem, że mówili, że już gość jedzie, a jeszcze próbowali naprawić ten samochód, żeby go koniecznie nie puszczać, żeby, wiecie, jeszcze zaoszczędzić, jeszcze przykombinować, jeszcze jakoś, żeby się udało to ugrać. No i dupa, no i tak naprawdę mówią jedno, robią drugie. Z tym lotem to samo, no nie ufasz już, widzisz, że nie ma tego lotu, to pytasz się i tak dostajesz kopa takiego w dupę, bo chłop to olał, przytaknął, niby się spytał, tamten też miał to w dupie, skończył zmianę i polas w cholerę. Po prostu jesteśmy w kurwie strasznie, no bo teraz mamy jakiś lot do jakiegoś Florianopolis, 8:45, tam dopiero przesiadkę na Iguazu, czyli 1000 km mieliśmy w linii prostej i lecimy trzeci lot, drugą przesiadkę w takie miejsce, gdzie to wcale nie jest jakiś wielki dystans. Mieliśmy być 9:30 w Iguazu, a będziemy po 16. No i to nam rujnuje plan, no bo mieliśmy odebrać samochód, wrzucić bagaże do hotelu, do noclegu naszego i jechać zwiedzać Iguazu. No i teraz z tego planu Jest dosłownie dupsko, no bo <laughs> tak naprawdę park jest do 16, a my o 16, po 16 to będziemy w ogóle dopiero na lotnisku. Moi drodzy, tak jak wcześniej wspominałem, wylądowaliśmy we Florianopolis. Mamy jakieś 4-4,5 godziny czekania na otwarty gate, także do samego w sumie lotu ponad 5 godzin, więc jest bardzo duży zapas czasu. I postanowiliśmy wykorzystać, że to nie jest, że lotnisko jest na uboczu, niedaleko są plaże, więc wymyśliliśmy sobie genialny plan, że bierzemy Ubera, jedzie on 15 minut na plażę i wbijamy się na plażę. Chwilę sobie pochodzić po piaseczku gołymi stopami, coś pooglądać, wypić jakiś, nie wiem, drink bezalkoholowy albo jakieś piwko zimne, kto co woli. Zawsze lepiej tak, niż kiblować na lotnisku, które wcale, no jest w miarę nowe, ale no wiecie, trzy jakieś drogie knajpy na krzyż, tak może zjemy coś dobrego, może jakąś rybkę, kreweteczki, wbijamy do Ubera i lecimy na plażę. Ogólnie pierwsze wrażenie tutaj o tym lotnisku, o tutaj całej okolicy jest naprawdę bardzo dobre, naprawdę wygląda to świeżo, na nowo wybudowane, to prawdopodobnie jakiś, nie wiem, rozwijający się kurort taki turystyczny w okolicy. Tak to naprawdę wygląda. Zobaczymy, zaraz wsiadamy do ogromnego Volkswagena Gola, czyli to jest taka polówka po prostu tutejsza. Może się w czterech plus kierowca zmieścimy. Powiem tak, wygląda to naprawdę obiecująco. Totalnie losowe miejsce. Wylądowaliśmy po prostu w innym mieście, w złym kierunku, ale jest super i fajnie, naprawdę jest. Jesteśmy w kurwie strasznie. Potencjał ogromny. Zobaczcie, jak to za mną wygląda. Naprawdę, ale już mi się tu podoba. Już warto było się ruszyć z tego lotniska. Ponoć jest mega zimna, testujemy. Uuu, kurcze. Kurczaczki.
Zimno!
Zimna. Powiem tak, jest przepięknie. Naprawdę byłem... To chwilę temu jeszcze byliśmy, kilka godzin temu dosłownie załamani, że no wszystko idzie nie po naszej myśli.
No i teraz z tego planu jest dosłownie dupsko. No.
A teraz po prostu tak oddaje, jest tak fantastycznie. Poszliśmy sobie na plażę, jest słoneczko. Idealna pogoda, bo jest 23-4 stopnie, słońce mocno praży, więc jest naprawdę znośnie, jeśli chodzi o takie, wiecie, że nie jest aż za gorąco, ale jest słonecznie, jest przyjemnie. Przepiękna plaża, chłodna woda, ale tak akurat fajnie się można schłodzić. Szczerze mówiąc, 15 minut do lotniska tu jest jak w bajce. Fantastyczne miejsce i genialna decyzja, żeśmy się odważyli nie czekać na tym lotnisku, tylko przyjechać tutaj. Mega. Jestem strasznie zadowolony. Widzicie, jak się odwraca. Nagle zmieniliśmy jakby cały plan wycieczki na ostatnie dni. Wszystko żeśmy przesunęli. Dostosowaliśmy się do brazylijskiego luzu, czyli tego, że wyszło jak wyszło po prostu. Jest pięknie, można się cieszyć chwilą. Jest zabawa. Dobra, idę na misję po jakieś picie. Rozstawiliśmy się na piachu, pochillujemy sobie z godzinkę, pójdziemy na jedzonko i będziemy pewnie wracać na lotnisko. Dzisiaj wieczorem będziemy iść wcześniej spać i od jutra zwiedzamy Iguazu, stronę argentyńską najpierw, żeby chłopaki już zaliczyli Argentynę, a pojutrze stronę brazylijską. No, puszeczki kupione po 8 riali, kupiłem 3 puchy, Fanta, Schweppes i Cola i wyszło to po 8 riali od sztuki, czyli jakieś 6 złotych. Jak na to, że to jest bar, jak na to, że jesteśmy na plaży, uważam, że to jest naprawdę niska cena. Także sympatycznie bardzo. Zamówiłem soczek ananasowy, testujemy. Jest taki, wiecie, mocno spieniony, ale wydaje mi się, że chyba tutaj nie ma żadnego jakiegoś mleka czy czegoś. Raczej jest po prostu sok i się ten po prostu miąższ tak spienił. Ale bardzo dobry, taki delikatny, lekko słodki. Te soki są fantastyczne. Jak byliśmy na Pantanalu, to nie było takich soków do picia, a teraz jest możliwość, no to znów korzystam. No i soczki to w ogóle nie trzeba oceniać, bo są fantastyczne w większości. Wziąłem od chłopaków skrzydełko do testu. Tak się ono prezentuje. Bez żadnych sosów. Takie, wiecie, przyprawione solą najprawdopodobniej, wrzucone na głęboki tłuszcz.
Mega porcja.
Chrupiuszeńkie. Powiem tak, dużo mięsa, proste, smaczne i duża porcja. Osobiście nienawidzę, jak to są, wiecie, uwalone jakimś chamskim sosem chili lub barbecue za takim, wiecie, gównem za 3 zł. Czuć smak jakiegoś sylwestrowego sosu, a nie czuć skrzydełek. A tu jest właśnie fajnie zrobione na chrupko. Dziewiąteczka. Dobra, testujemy, moi drodzy, rybkę. Chłopaki wzięli tą ogromną porcję krewetek na dwóch. Dobra, testujemy rybkę. Dobra. Mące naprawdę sympatyczna. Nie jest jakaś taka wybitna. Rybka myślę, że ósemka. Jak ryba nad morzem w Polsce, w sensie, że nic wybitnego. Spodziewałem się czegoś więcej, więc nie ukrywam, jestem nieco zawiedziony. Myślę, że nawet siódemkę bym dał. Mam jeszcze fasolkę. A to jest ta klasyczna taka potrawka, trochę na ryż. Ona jest całkiem sympatyczna, ale to raczej jest na jedną modłę robione wszędzie. Ale ta jest lepsza. Fasolka spoko. Fasolkę daję na 8. Chłopaki mają takie krewetki. Wyglądają fantastycznie. Powiem tak. Krewetki to petarda. Michał się tym razem popisał. Lubi zaszaleć czasem, ale tym razem się popisał. Zamówił naprawdę pyszne rzeczy. Ja nie trafiłem jakoś super w gust swój, ale te krewetki to jest dyszka. Pokropić leciutko limonką i jest naprawdę krewety top. I nie dadzą rady.
Jak to jest zamówić gorsze niż nasze?
<laughs> Smutno jest, smutno. Liczę, że chłopaki nie dadzą rady zjeść tych krewetek. Nadzieja jest w narodzie. Zobaczymy.
Nadzieja matką głupich.
Niestety, chyba tak będzie. Coś czuję, że to dowieziecie. Jemy, odpoczniemy i będziemy wracać na spokojnie na lotnisko, żeby, wiecie, nie odwalić, być wcześniej, tam już poczekać na miejscu, żeby nie było jakichś takich stresowych sytuacji. Powiem tak, bardzo mile spędzony czas. Zjedli, napili się jakiejś kolki, szłypsika, soczku. Odpoczęliśmy trochę na plaży, słoneczko fajnie złapało. Z tego, co patrzyliśmy w Iguazu, teraz są burze, co pada od rana, pioruny i tak dalej. Dopiero chyba koło 7 rano ma się uspokoić, akurat na zwiedzanie poranne. Także dobrze się w sumie wszystko złożyło. W jedną całość, to jest aż niesamowite. Jako że to jest w miarę sucho w okolicy, no to to, że teraz jest burza w Iguazu, no to super się składa, będzie więcej wody w wodospadzie, będzie bardziej imponująco wyglądał. My już na lotnisku, lecimy teraz szybko przyjść przez bramki i już czekać przy gejcie na spokojnie na samolot.
Jesteśmy już na noclegu, jesteśmy padnięci. Przypomnę, mieliśmy wyjechać około 15 z Pantanalu i być o 9 tutaj. Jest godzina, no o 10 powiedzmy, z autem to 10. Jest godzina 19:23. Człowiek jest tak przepocony, już byłem przepocony wczoraj. Ponad doba minęła, łącznie 29 godzin. W zasadzie w podróży, w zasadzie na lotnisku w sumie i na lotnisku, w samolotach, przecież bez żadnego noclegu. Także idziemy się myć i spać i widzimy się jutro już ze zwiedzania wodospadów. Pa.